No cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Dzisiaj kontynuujemy pustynię. Okej, ale w sumie co do czego, to najpierw przydałoby się zająć troszeczkę farmą. Dziup, dziuś. O, znowu ryba. I to jeszcze ta ulubiona Demetriusa. A, potrzebujesz hardwood. Okej. Jeszcze mi wypadły dwie notatki, kiedy grałam tutaj sama i ogarniałam troszeczkę farmę. Jak możecie zauważyć, zmieniłam przejścia, dodałam ścieżki i tyle było z ogarnienia farmy w sumie. Ale dobra. A to kolejna strona z cudzego pamiętnika. Świetnie. Nie ma to jak naruszać cudzą prywatność. A nie, to jest ta sama strona z pamiętnika. Okej, nie wiem, nie wiem czemu w sumie, ale dobra. O Boże, to list dziadka. Zakopał go pod kamieniem. Moja droga wnuczko, myślę, że żyjesz już od jakiegoś czasu na tej farmie, jeśli znalazłaś tą notatkę. Mam nadzieję, że wszystko idzie dobrze. Jestem dumny z tego, że kontynuujesz rodzinną tradycję farmienia. Tak, i dajesz życie tej wiosce Stardew Valley. Mhm. Miejscu, które było bardzo drogie mojemu sercu. Tak trzymaj, dziadek. P S. Ukryłem bardzo specjalny sekret dla ciebie gdzieś w wiosce. Możesz pomyśleć o tym jako coś tam, no, z jego wielkich odkryć, coś tam, coś tam. Pewnego dnia, kiedy będziesz gotowa, znajdziesz to. Czyli dziadek obserwuje nas przez ten cały czas. A co, jeśli dziadek nie jest martwy? Jeśli dziadek tak naprawdę siedzi na strychu tego domu i obserwuje wszystko, co robimy. Ale wtedy Robin musiałaby wiedzieć o tym, że jest na strychu mojego domu, bo ona rozbudowywała ten dom. Czyli co? Czyli są w komitywie? Ona, dziadek i Elliot? Tajemnica. Zazwyczaj jak się chodzi, wiecie, do tej pustyni, do jaskini na pustyni, bo to mamy dzisiaj w planach zrobić, to przydałoby się wyruszyć z samego rana i tam po prostu biec. Ale ja tak naprawdę nie planuję, że dzisiaj dojdziemy jakoś tak specjalnie daleko w tej pustyni. Po pierwsze dlatego, że nie mamy jedzenia, po drugie dlatego, że nie mam skilla. Ha, więcej prezentów dla Sandy. Jej. Muszę iść jeszcze do Clint'a po konewkę, bo dałam do ulepszenia. Tak, bardzo fajnie, dziękuję. To się przyda na nową porę roku. Okej, okej, okej. Tu jest jeszcze jakieś zadanko, to spojrzymy sobie. Tysiąc pieces of wood. Y, nie. Omlet. Możemy zaakceptować omlet. Nie widzę problemu. dwadzieścia cztery jajka, o Boże, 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 Boże. To, to chyba jednak jest problem. Myślałam, że dwanaście. Kurde, mogłam jednak wziąć tego wooda. Mm. Nie będę resetować dnia jak jakiś frajer. <laughs> Sorry. Muszę zostawić to, to, to. To się może przydać. To na pewno się przyda.
To też może się przyda, to wyrzucę. Potrzebuję wziąć jeszcze ze sobą jedzenie oczywiście. Nie wiem, czy opłaca się na razie wziąć bombki. Może wezmę te mniejsze bombki po prostu. Oczywiście też mieczyk, bo bez tego ani rusz. I chyba, chyba git. Czekajcie, może jednak wezmę jeszcze na wszelki wypadek wędkę, w razie jakbym skończyła szybciej i miała czas, żeby połowić. A mogłabym jeszcze psa napoić. To nawet nie jest pies, to jest kot. Okej, pierwsze co to oczywiście lecimy do Sandy. O, nasiona. O, karotki. Okej, cześć Sandy, mam dla ciebie prezent. Ach, nawet w zimę Stardew Valley ma piękne kwiaty. Dobra, idziemy do jaskini. Jaskinia. Co to? Nie wiesz? Ja też nie. Włożyłeś kościany klucz do dziurki na klucz. Pasuje idealnie. Cześć. O, już na przywitanie. My się chyba znamy. Znaczy, twojego brata znam. Jep. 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 Dobra, lecimy. Nawet nie patrzyłam, jakie jest dzisiaj szczęście, bo po prostu chciałam wejść do tej jaskini tak, tak, tak dla kontentu. Także możemy dojść na jakieś dziesiąte piętro max, tak myślę. Mamumia, to ty? Ej, ona do mnie idzie. Boże, już mi połowę zdrowia zjechali. To miejsce jest jakieś szatańskie. Ja nie chcę tu być. Mamumia mnie goni. Nie podchodź. Pierdła. A, bo one powstają z martwych, no tak. W końcu mamumia, nie? Ty tam sobie leż i się nie przejmuj. Powiedziałam leż, przestań się trząść, jak do ciebie mówię. O Boże. A masz! Ej, o, ha. O, o, przejście. To ja idę. A masz! O kurde. Yy, czy to jest ten moment, w którym jem ciasto? Tak, oczywiście, że tak. O, dobra, dobra. Idę. <laughs> Im głębiej, tym większe skarby, także nie ma co się zastanawiać. O nie, słyszę w uszach jakiegoś... O Boże. O Boże. Przyszła mamusia i wypluła kaszojady. Kaszojady biją. Kaszojady biją okrutnie. Zostawcie mnie, zostawcie mnie, ja nie chcę być pobita przez dzieci. O, mieliście książki? Ale oczytane dzieciaki. Jezu, załatwiły mnie slajmy. Czy ja muszę zjeść kolejne ciasto? Jestem dopiero na piątym piętrze. O Jezu, grzyb. O nie, nie wyszło przejście. Tego się nie spodziewałam, to może tu. Zostawcie mnie, <laughs> zostawcie mnie, zostawcie mnie. Yy, czy to znaczy, że muszę zacząć się bić? W kolejce, no, wszystkie ładnie ustawcie się tutaj. Proszę na mnie nie skakać, proszę podejść po kolei. Będę bić po ryjach. O, dokładnie, to chciałam. Chciałam przejście. Pa, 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 pa. O, dziura. To jest dziura. Skaczę do dziury. I spadłam sześć leveli. O Boże, to znowu matka, jeszcze jakaś przezroczysta. Boże, oni no, znowu do mnie idą. On, on, oni znowu do mnie idą.
Oni chcą autograf. Największy Stardew w tej wali. Zostaw mnie. Eee, przestańcie mnie gonić. Czy możemy się umówić tak, że ja wam nie zrobię krzywdy, a wy nie zrobicie mi? Nie? Dobra, ty to sobie lataj, robalu. Mi nie przeszkadzasz. Każdy żyje swoim własnym życiem. Ej, jest dwunasta? Nie spodziewałam się tego. Myślałam, że prędzej tu zdechnę zanim... A! Nie, to jest to gówno! To jest to gówno! Jakim cudem ty też mnie bijesz? Czy opłaca się już coś jeść? Chyba nie, chyba wracam do domku po prostu. No i tak mniej więcej, moi kochani, wyglądała ta jaskinia, zabawa z jaskinią. Jest zdecydowanie trudniejsza niż ta pierwsza, ta oryginalna, Stardew Vallowska. Znaczy się Pelican Townowska. Ale do ogarnięcia, jeśli się ma dużo jedzenia i wiecie, fajny mieczyk. Tylko fajny mieczyk fajnie by było zdobyć, ale okej. To jest yy, martwienie się na przyszłość. O, w ogóle mamy Iridium Ore. Nowy surowiec. Hm. O, w ogóle udało mi się kupić u cyganki w piątek te rzadkie nasionka, bo po tym jak skończyłam odcinek, to do niej poszłam, bo ogarnęłam, że zapomniałam w trakcie odcinka, także to zostawiam do community. O, i udało mi się też u cyganki kupić pufferfish, także tym nie musimy się martwić. Musimy martwić się tylko jabłkami. A więc odwiedziłaś czaszkową jaskinię. Bardzo dobrze. Mam dla ciebie lepszy challenge, dzieciaku. Dojdź przynajmniej do dwudziestego piątego levelu głębokości. Dostaniesz góry złota na wszystko, co mógłbyś sobie, wiecie, yy, wydać. Twój przyjaciel, mister Ki. Okej. Zastanawiam się, czy by nie poszerzyć jeszcze troszeczkę tego pola, bo wydaje mi się, że mamy za mało. Uuu, nie ma jedzenia dla misiaczków. Dobra, to póki ja pamiętam, to ja wyciągnę to moje sianko. Powiedzcie, że ja mam zapasy sianka. <laughs> Mam zapasy sianka, dobrze. Zastanawiam się, czy by tutaj nie poszerzyć farmy i myślę, że to jest dobry pomysł, no ale teoretycznie teraz rosną tutaj drzewa, więc poczekałabym, aż one urosną i żeby można było je ściąć. Więc jestem trochę zablokowana w tej kwestii. A co jeszcze moglibyśmy zrobić? Moglibyśmy pójść na chwilę do miasta i zobaczyć, czy mają jakieś zadanie dla nas. Cześć, Barney. O, tam było coś o Shane'ie, ja przeklikałam najgorzej. Czy ktoś ma dzisiaj urodziny? Lia ma dzisiaj urodziny, a Lii możemy kupić sałatkę, więc dzisiaj po prostu rozmawiamy z ludkami. Już się nam wyjaśniło, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku. Zazwyczaj robię tak, że jak ktoś ma urodziny, to dajmy prezenty całemu miastu. Wiem, że brzmi to trochę komunistycznie, ale co ja poradzę. Proszę, Robin, to dla ciebie spaget. Cześć, Gaz. Po pierwsze mam dla ciebie orange. I po drugie chciałabym Lili dać prezent. Sałatkę ona lubi. O, to sprawia, że twoje urodziny są specjalne. O, Hop, no, <laughs> fajnie. Teraz to sobie możesz. Wygięta łyżka. O. Mam nowe ubranko. Zaczekajcie, jak wyglądam w tym nowym ubranku? Jakby było mi zimno, więc musimy niestety chodzić w bluzie. Okej, jak tu jesteśmy, to w sumie mogłabym jeszcze pójść porąbać drewno. Twarde. O, kolejne ubranko. Trash can t-shirt. Ej, to jest coś. Coś, co lubię. Star Helmet. Aż kurde mnie kusi, żeby się ubrać w to wszystko, co zdebrałam przed chwilą i chyba to zrobię zaraz. Tylko poczekajcie, najpierw się z Maciusiami trochę pomęczę. Dobra, Maciusie, zostawcie mnie w spokoju. Maciusie, nie chcę się z wami bawić. Maciusie! Ale mi zjechały zdrowie te Maciusie. Maciusie, uspokójcie się. Uwaga, uwaga. Będzie rewia mody. Wyglądam jak grzyb. No cóż. Wielki mózg czas. Co myślisz o mojej nowej stylowie, Shane? Życie wcale nie jest takie złe. W sumie. Mam mrożoną pizzę i jaja. Też tak myślę. W sumie wyglądam trochę jak takie jajo. Mówiłeś o mnie. O, muszelka. Biorę. Elliot, czy mogę ci wejść do domu, jak jest ciemno? Nie. Seby chyba już nie znajdę. Elliota chyba też już nie znajdę. No trudno. Najważniejsze, że Liję znaleźliśmy. I najważniejsze, że mamy aż stylowy strój. Dzisiaj chodzimy w nim do końca odcinka. Taki challenge. Okej, chyba pora w śpiulki. Już i tak nic dzisiaj nie zrobię. Ej, Jaćka! Zostaw Baśkę! Ubrałam moją zbroję. Zbroję do bicia Baby Jagi. O, cześć. Cześć, Karciana. Piękny dzień, prawda? Przyniosłam ci prezent. To rzeźba, nad którą pracowałam. Jest dla ciebie. Wow, jelito grube. Zdobyłaś Lii jelito grube. Nazwałam to Co czuję do karciany. Nie, to trochę romantycznie brzmi. Jakie mam odczucia względem karciany? Mam nadzieję, że to lubisz. Tak, postawię ją koło... Nie mogę. A po drugiej stronie? Dobra, to położę ją koło łóżka. W takim razie. Tu będzie stała. O, pięknie. No i co ta Jaćka zrobiła? Super. Podłożyli nam bękarta. Pośród nas jest jeden impostor. No dobra, wiecie, co trzeba z nim zrobić, nie? Kinder niespodzianka. O, piórko! To jest do community. Dzięki, Cruel. Ale mam pytanie. Zeżarłeś Krysię? Chciałabym świnkę. I powinniśmy w sumie kontynuować ten zwyczaj nadawania imion zwierzątkom po moich przyjaciołach, ale z drugiej strony nikt nie zdeklarował chęci bycia świnią, także może dam to imię <laughs> kolegi, który i tak nie będzie tego oglądał. A jak będzie oglądał, mam nadzieję, że się nie obrazi.
Chciałabym jeszcze kupić jedno zwierzątko, ale czy mnie na nie stać? Nie stać mnie. No to trudno, Agusia musisz poczekać. O, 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 o. Marchewki? Czemu marchewki? <laughs> Powinny być melony. Czy natura już czuje wiosnę? Kurde, nie wzięłam prezentu dla Sandy. Znowu. Ciągle o niej zapominam. Cześć, to znowu ja. <laughs> A ile w ogóle te bomby kosztują do zrobienia? No może, o no w sumie węgiel, ale okej. Ale nie tak źle. O Boże, o Boże, to znowu oni. Uciekam. Nie warto, nie warto zaczepiać matkę z dziećmi. Notatka kolejna. Dobra, to poczytamy, żeby miejsca nie, nie zajmowało mi tutaj. Pożyczyłem naszyjnik mojej mamy. E, albo pożyczyłam, nie wiem. To będę mówić w formie nieokreślonej. Pożyczyłam naszyjnik od mojej mamy, ale zgubiłam gdzieś niedaleko domku na plaży. Ona się wścieknie, kiedy zauważy, że zniknął. A, jeszcze druga. A, <laughs> okej. <laughs> Rozumiem. Czy to zaproszenie? <laughs> Znaczy to zaproszenie, ale nie do mnie. Cześć, proszę się nie triggerować. Znaczy z tobą się mogę bić. Bo z ciebie nie wyskakuje później cała armia. Fight for your lives! Zabić matkę i dzieci. Niech za planszę wyleci. Jeść, ja mogę jeść, wy nie. Nie, one są takie skoczne, te maluszki. O, dziura, dziura. Chętnie wejdę do dziury. Jump. Cztery levele. Nice. Pogłaskał mnie swoją plazmą. Najgorzej. Chyba jednak sobie pooszczędzam te bombki. Na, wiecie, na taki prawdziwy wypad. A dzisiaj to tylko na surowce, na jakieś wrażenia czy coś. No ja się nie lubię z tobą bić, bo ty jesteś nieśmiertelny. Co za... co za nie fair. On kurde stoi przy tym rubinie, ja bym go chciała. Dziura i drabina. Zgadnijcie, co wybiorę. O, osiem leveli. Uuu, uuu, Broni tego boss. Inventory full. Czekaj, czekaj, bo ja nie mogę w taba kliknąć. Czekaj, czekaj. No czekaj, zostaw mnie, bo mi się guziczki pomyliły, mi mikrofon zasłania całą klawiaturę, ja się podekscytowałam, nie możesz zostawić mnie na chwilę w spokoju. No, gluta wyrzucę. Ktoś czeka na ciebie na setnym levelze w Skull Cavern. I chyba jest to kij. Mój przyjaciel klucz. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. On się mnie uczepił, on się mnie uczepił. O, dziura. Spadłam pięć leveli. Czekaj, no zaraz mi to... Dobra, nieważne. Ja po prostu wyjdę. Co wy na to? Dobra, challenge wykonany. Setny level. W ogóle miałam dostać pieniądze na dwudziestym piątym. Where's pieniądze? Świetnie. Ekstra. Chcesz się bić?
Okej. Ja nie wiem, czy my dotrwamy do końca tego odcinka w takim razie. Uuu, rain totem. W razie jakbym tak ucięła nagle, to wina sąsiada za ścianą. O, albo wiecie, lepszy pomysł. Ja teraz zrobię szybkie cięcie i zajmę się tą drugą częścią farmy i to będę robić dzisiaj. Może do tego czasu sąsiad się uspokoi. I tak muszę to zrobić w zimę, a planowałam dzisiaj, wiecie, dokończyć tą zimę, bo zostało nam w sumie niewiele jeszcze, dwudziestego ósmego się kończy, także... The Fast on the Winter Star... A, to dzisiaj są święta? Dobra, nieważne, to nie było tematu. Naprawdę? One nie były ostatniego dnia zimy? Dobra, nieważne. No to jednak będziemy mieć troszeczkę lekki problem. Pamiętam, że mam prezent dla Sebastiana, więc od razu go wezmę, ale prezent dla Sebastiana mam w prezentach, także okej. Tutaj w ogóle mogłabym kupić prezent dla Sebusia. Wiecie co, ja robię cięcie. Za... Siądę do tego wieczorem jednak. A tak właściwie o jakiejś dwudziestej drugiej. Do zobaczenia za dla mnie osiem godzin, a dla was za sekundkę. Okej, dobra, wracamy po przerwie. I jeśli brzmi trochę inaczej, to to dlatego, że nagrywam w porze spanka, bo w porze spanka sąsiady też idą spać i mam nadzieję, że naprawdę, a nie, że zaraz znowu zacznie śpiewać swoją wiatarką. Także no tak, przeszłam ten dzień od początku i zmieniło się to, że odebrałam pocztę i Ki przysłał nam te pieniądze za przejście na dwudziesty piąty level, czyli nas nie oskamował, czyli jest okej. No i wypadł mi z drzewa świński t-shirt. Hej, Karciana, możesz dołączyć do naszego rodzinnego stołu, jeśli potrzebujesz towarzystwa. Ojoj, ale cute! To wy to jesteście podzieleni rodzinami, tak? Nigdy tego nie zauważyłam, tak szczerze mówiąc. I dlaczego Shane rodzinujesz się razem z Clintem i z Harvey'm? Spotkałem kilku ludzi, którzy wierzą w duchy i magię, ale ja nigdy nie widziałem żadnego zjawiska, którego nie mogłaby wytłumaczyć nauka. Nic takiego jak ciepła fiesta w zimny, zimowy dzień, ha? Ha? Jestem szczęśliwy, że nie było żadnych medycznych wypadków tego roku. Czyli nie pamiętam już o Shane'ie, tak? Okej, w sumie. W sumie lepiej to zostawić w przyszłości. To fajna sztuka tworzyć y, cukierowe te zawijaski, te co na drzewie są, znaczy na choince. Naprawdę musisz poszukać dużo, żeby znaleźć najlepsze składniki. Gaz właśnie opowiada mi o jego artystycznych tych cośkach. Czemu cześć karciana? Czy to jest jakieś twoje powiedzonko? Jest chillowo. Nie, nie jest? Jest, jest chillowo. E, Karciana, co chciałabyś znaleźć pod drzewkiem? E, nową konewkę, coś tam, e, parę stylowych butów. O, chciałabym parę stylowych butów. Widzę, to mógłby być wspaniały prezent. Mam nadzieję, że pod choinką znajduje się nowa kamera dla mnie. Uczta dla jakiejś głupiej gwiazdy? Hamburg. O Boże, czy nie jest ci zimno, moja droga? Jest mroźno. Nie jest mi zimno, jestem w koszu na śmieci. O, siema. Siema. Ale to nie jest dobry czas w roku na dietę. Jestem bardzo wdzięczny za moją gitarę i za moją deskorolkę.
A, no i też za moją rodzinę. Cześć, Karciana. Cześć. Dołączyłbym, ale myślę, że nie jestem mile widziany. Pitolenie, Linus, chodź. Możemy usiąść razem. N- Nie na tych krzesłach, bo na tych się nie da siadać, ale możemy usiąść razem. Czy chciałabyś posłuchać legendy o zimowej gwieździe? Tak szczerze to nie, ale myślę, że musimy. Podczas zimowej nocy znajduje się jasna gwiazda, którą możesz zauważyć tylko z tej wioski. Nikt nie wie, dlaczego tam jest. Ale niektórzy tam mogą przychodzić i, i, i patrzeć na nią. Oni wierzą, że każdy, kto położy swoje oczy na zimowej gwieździe, będzie pobłogosławiony dobrą fortuną. Niektórzy nawet twierdzą, że magiczny owoc znany jako Starfruit jest połączony z zimową gwiazdą w jakiś tam sposób. A, koniec historii. A, nie było tak źle, dobra. Mm, Sebo! Cześć, świn bluzkę? Świ, świńskę? Nie no, Frozen Tear. O, czy to ty? Och, zamarznięta łza. Dziękuję. Sam jest moim świętym Mikołajem. Ej, to jest w sumie śmieszne, bo on, on by mógł na przykład pytać Seby, co ja bym chciała na święta dostać, bo wiecie, oni się kumplują, a ja z Sebą przyjaźnię się bardziej niż z Samem. Hej, Karciana, jestem twoim sekretnym prezentodawaczem tego roku. Chodź, otwórz to. Czy to będzie Coca-Cola? Dostałeś winko! To nie jest za dużo, ale mam nadzieję, że to polubisz. Z którego roku? Dobra, prezentodawanie już było, więc myślę, że to koniec zabawy. Chyba że dacie mi coś do jedzenia, byłabym wdzięczna. Nie, no to nie. Jaskinia? Może jakieś jabłko? Nie, wiśnia. Mm. O, o, w ogóle tutaj te rzeczy są jeszcze, no tak. Zapomniałam o nich, dobra, to bierę. Cześć pani cyganko, ma coś pani dla mnie na przykład jabłko? Rozumiem. Ale mogę, jak już tu jestem, w sumie kupić nowego króliczka. Króliczek był zaklepany jak coś. Okej, i możemy już iść do domciu, posprzedawać wszystko i iść do jaskini. Boże, na wstępie ma mumię. Czekajcie, bo ona jest trochę głupia. A, dobra, okej. Take your time. O, mam już na jedną sztabkę. Będziemy mogli w końcu ją wytopić. O, o, ona się zaraz obudzi i będzie miała na mnie agro. Już się obudziła. Stary wstał. O, o, to był dźwięk niegodziwca. Hacia! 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 Czekaj, mamumia, ja się dobrze bawię, jak ty tam jesteś zamknięty. No i co tam u ciebie? He, kiwka. Wow, on jest sprytny, ale nie tak sprytny jak ja. O Boże, chodzenie tutaj bez bomb to jest jakaś porażka. Jezus Maria!
Potrzebujemy Ghostbusters. Boże, więcej was matka nie miała, czy to miejsce jest jakieś nawiedzone? Ja nic do was nie mam, chłopaki. Zostawcie mi w spokoju. Przejście. Where dziura, where dziura. Jestem na dziesiątym poziomie, a dziury brak. E, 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 za to jest to coś. Słuchaj, hopiu, bo mi się skończyły plum puddingi. I ja bym na przykład nie chciała się bić. Czy możemy usiąść razem i wypić wino? Specjalnie je po to przyniosłam ze sobą. Słyszę dźwięk paskudnika i on jest tu! Bum. Mógłbyś wypluć dziurę jakąś. Życie by było piękniejsze, jakbyś pluł dziurami. Salon Special Orders. Major Louis. To trzeba gotować, to mi się nie podoba. Co ty tu robisz? Siebie się nie, nie spodziewałam. Czekajcie, ja idę do Sandy. Ja nie lubię nietoperzy. Widzę, że ci się świeci w oazie. A, mogę wejść po godzinach? Biedna. Robi nadgodziny. Mm, nasionka to są, a ja nie wzięłam motyki, bo stwierdziłam, że mi się nie przyda. Iryt. Tak, niech się robi. Okej. O, nawet nie pada śnieg dzisiaj. Czyli dzisiaj jest dobry moment. Patrzcie, pierwsza sztabka irydu. Dzisiaj jest dobry moment, żeby zrobić to, co chciałam zrobić wcześniej, czyli ogarnąć farmę. Dalej nie jest to jabłko. I okej, misiaczki, myślę, że to jest ten moment, w którym ja się zamykam i wycinam, bo będzie to dosłownie wyglądało tak samo jak tworzenie tamtej pierwszej części, tylko po prostu dodajemy sobie teraz pola. Dobrze, myślę, że to jest też dobry moment na taktyczną zmianę ogrodzenia, bo jak jest takie kamienne, to mnie trochę przytłacza, tak szczerze mówiąc. Myślę, że lepiej. A, jeszcze tutaj, czekajcie. Dobra, co chciałam jeszcze zrobić? Pójść do Piera na chwilę. O, ominęliśmy urodziny Clinta, jak mi przykro. Crystal Fruit. Okej, to może znajdę na ziemi. Okej, chciałabym kupić Grass Starter, może dwa. I jeszcze chciałabym dokupić to właśnie. Chociaż teoretycznie powinnam pieniądze na nową porę roku zbierać, ale okej, okej, okej. I czekajcie, czy my wykopaliśmy te skarby, które były zaznaczone na mapie, czy nie? Znaczy się, wiecie, z tych sekretów. Wydaje mi się, że mogliśmy tego nie zrobić. Wydaje mi się, że wykopaliśmy tylko jeden. I jest to chyba konkretnie tu. Tu. Nie tu. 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 Nie tu. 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 Czekajcie. No, to powinno być gdzieś tu. Dobra, przeoram tu wszystko. Jest! Tutaj. Okej. Dziwna laleczka. I w ogóle możemy oddać to do Gasa, bo to jest artefakt. Żeby jej nie kitrać przy sobie. Ale jeszcze zanim, to jeszcze musimy podejść tutaj. Hej, dzieciaku. Potrzebujesz y, trochę szczęścia?
Dlaczego nie możesz przynieść mi stopy królika? Sprawię, że ci się to opłaci. Aha, musimy przynieść stopę królika. Dobra, o tym zapomniałam akurat. Ale czy my mamy jakąś stopę królika, czy ja ją sprzedałam? Chciałabym oddać tą dziwnie wyglądającą laleczkę. Dobra, to ja zasadzę te wszystkie drzewka po kolei. Dobra, to teraz tak. One muszą mieć dookoła trzy T, więc tu trzy. Raz, dwa. I tutaj będą sobie rosły te drzewka. Myślę, że to jest odpowiednie miejsce dla nich. No i dobra, myślę, że pożegnamy się w nocy, bo chcę jutro zacząć od nowej pory roku, więc możemy się w sumie pożegnać w jaskini, bo tego jeszcze nie było. Pustej jaskini chaosu. Będę robić ze grzyba teraz. I tym grzybowym akcentem zakończymy sobie nasz dzisiejszy odcinek. Dziękuję bardzo, że dotrwaliście ze mną do końca i do zobaczenia w kolejnych. Bye!